W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Pochylamy czoło przed pocztami sztandarowymi, <clears throat> sztandarami, które są oznaką naszej tożsamości narodowej, naszego patriotyzmu. Bardzo Was serdecznie witamy. Witamy ukochanych seniorów, naszych drogich kombatantów. To też dla nas szkoła waszej wierności Bogu i Ojczyźnie. Witamy bardzo gorąco Władze ojców naszego miasta i gminy Oleszyce, pana burmistrza, przewodniczącego rady, wszystkich radnych. Witamy serdecznie pana komendanta naszego komisariatu w Oleszycach. Witamy druhów, strażaków, jak również nasz oddział wzorowy strzelców. Witamy serdecznie leśników z panem nadleśniczym. Witamy nauczycieli i wychowawców. Jakże wiele od was zależy, jak śpiewał pan organista w tej pieśni. Od was zależy, droga młodzieży, ta postawa patriotyzmu, miłości Boga i Ojczyzny. I tego uczą was nasi nauczyciele i wychowawcy. Witamy serdecznie emerytów, rencistów. Witamy cały lud Boży.
Czekaj, tu zaraz będziemy. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witam, witam pana. Pan ma wszystko kurde pod kolor, nawet swetr.
Słucham?
Nawet swetr ma pod kolor, wszystko.
No to jeszcze tak było dawno.
Kolor pocztowy.
No właśnie, a widzicie, bo teraz nie ma tych ludzi. Wczoraj przychodził do mnie, taki się Dąbrowski, nie bez czapki, po koszuli żadnego, bez
No tak. Nic nie jest. To się wszystko rozpierdolę.
Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Czcigodni księża, szanowni zebrani, spotkaliśmy się dziś na uroczystości poświęconej Ojczyźnie i wolności oraz wielkim czynom naszych przodków. Właśnie dziś, 3 maja bieżącego roku, obchodzimy 228. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja, a także nawiązujemy do innych świąt majowych, a mianowicie święta Maryi Królowej Polski oraz święta Flagi. Składamy hołd twórcom Konstytucji, testamentu Rzeczypospolitej obojga narodów, zbudowanego wokół praw i swobód obywatelskich, tolerancji, wolności wyznania, pokoju. Pamięć o Konstytucji 3 maja to nasza powinność wobec teraźniejszych i przyszłych pokoleń. Realizujmy zatem patriotyczny testament naszych przodków i czyńmy to z dumą, bo wnieśliśmy i wnosimy do kultury europejskiej ponadczasowe wartości. O zabranie głosu i powitanie szanownych uczestników proszę pana Andrzeja Gryniewicza, burmistrza miasta i gminy Oleszyce.
Zaproszeni goście, szanowni państwo. Po raz kolejny stajemy, aby uczcić rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Rocznica uchwalenia tej konstytucji zawsze była i jest świętem szczególnym dla naszego narodu. Ustawa ta to triumf patriotyzmu i dowód na to, że w momentach trudnych naród polski nie tylko wiedział, jak chwytać za broń w obronie niepodległej ojczyzny, ale też wie, jak postępować, aby uczynić ją silną, sprawną i mądrze zarządzaną. Szanowni Państwo, Konstytucja 3 maja należy z pewnością do najlepiej znanych kart naszych dziejów. Zapoczątkowała gruntowne zmiany ustrojowe w ówczesnej Rzeczypospolitej. Dla wielu następnych pokoleń Polaków stała się symbolem patriotyzmu i dążeń niepodległościowych.
Warto jednak choćby w wielkim skrócie przypomnieć, że twórcy Konstytucji z 1791 roku zmienili gruntownie ustrój ówczesnej Rzeczypospolitej. Znieśli zagrażające pomyślności Rzeczypospolitej liberum veto oraz wolną elekcję. Autorzy Konstytucji 3 maja nadali prawa miastom, nowe prawa i obowiązki przyznali mieszczaństwu, poszerzając tym krąg obywateli odpowiedzialnych za losy ojczyzny. Pod opiekę prawa i rządu krajowego dostała się ludność wiejska. Powołano też wojsko, tworząc podwaliny pod budowę nowoczesnych sił zbrojnych. Szanowni Państwo, w ten sposób Konstytucja 3 maja wprowadziła nowoczesny trójpodział władzy, określając dokładnie prawa, kompetencje, organizację i strukturę władz prawodawczej, wykonawczej i sądowniczej. Istota i główne założenia owego trójpodziału są aktualne do dziś. Wielkie dzieło Sejmu Czteroletniego spotkało się z dużym uznaniem wielu Polaków, entuzjastycznie manifestujących swoje poparcie. Konstytucja odpowiadała ich oczekiwaniom, dawała nadzieję na wielkie zmiany, których potrzeba była w świadomości narodu coraz powszechniejsza. Zwiastowała naprawę państwa i dawała szansę na ocalenie suwerenności Rzeczypospolitej. Choć brzmi to jak paradoks, upadek Polski podkreślił znaczenie i doniosłość Konstytucji 3 maja, testamentu dla następnych pokoleń Polaków. Wielkie dzieło polskiego Sejmu stało się dla patriotów drogowskazem i legitymacją wszelkich dążeń niepodległościowych. Idee zawarte w Konstytucji 3 maja, nazywanej Majową Jutrzenką, podrywały kolejne patriotyczne pokolenia do walki o niepodległość. Konstytucja z 1791 roku była odważnym, klarownym programem dla Polski, obiecującym zmiany i reformy, które miały zapewnić ojczyźnie lepszą przyszłość. Warto, zwracając się ku współczesności, wykorzystać ciągle aktualne nauki i inspiracje sprzed 288 lat. Dzisiaj my, też podobnie jak twórcy Konstytucji 3 maja, chcemy, żeby polskie państwo było rządne, czyli sprawiedliwie, mądrze i sprawnie zarządzane. Żeby autorytet państwa, wolności obywatelskiej i porządek społeczny gwarantowały bezpieczeństwo Rzeczypospolitej i szczęście jego obywateli. Kończąc, chciałbym wszystkim zgromadzonym serdecznie podziękować za udział w dzisiejszej religijno-patriotycznej uroczystości.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, teraz nastąpi uroczyste przyrzeczenie strzeleckie strzelców jednostki strzeleckiej 2033 imienia generała Józefa Kustronia w Lubaczowie. Proszę wszystkich o powstanie.
Pododdziały baczność! Na prawo, patrz! Poczet sztandarowy przed front szyku. Marsz! Strzelcy wyróżnieni do przyrzeczenia na sztandar. Do sztandaru! Marsz! Do przyrzeczenia. Wstępując w szeregi Związku Strzeleckiego Strzelec,
Wstępując w szeregi Związku Strzeleckiego Strzelec, Przyrzekam.
przyrzekam. Przez całe me życie.
Przez całe me życie.
Dobro Rzeczypospolitej Polskiej.
Dobro Rzeczypospolitej Polskiej.
Nade wszystko inne wyższe dla mnie będzie.
Nade wszystko inne wyższe dla mnie będzie.
Niepodległości jej zawsze gotów będę bronić.
Niepodległości jej zawsze gotów będę bronić.
Do ostatniej kropli krwi.
Do ostatniej kropli krwi.
Służył będę Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej.
Służył będę Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej.
Do ostatniego tchu.
Do ostatniego tchu.
A wszystkie moje czyny i zamiary.
A wszystkie moje czyny i zamiary.
Tej najwyższej służbie podporządkowane będą.
Tej najwyższej służbie podporządkowane będą.
Przyrzekam.
Przyrzekam.
Powinności moje jako członka Związku Strzeleckiego Strzelec.
Powinności moje jako członka Związku Strzeleckiego Strzelec.
Z dobrą wolą i wiarą wypełniać.
Z dobrą wolą i wiarą wypełniać.
Prawa strzeleckiego gorliwie przestrzegać.
Prawa strzeleckiego gorliwie przestrzegać.
Polecenia przełożonych chętnie wykonywać.
Polecenia przełożonych chętnie wykonywać.
Wszystko, co teraz przyrzekam.
Wszystko, co teraz przyrzekam.
W sumieniu moim do głębi zważyłem.
W sumieniu moim do głębi zważyłem.
A przyrzeczenie moje stwierdzam.
A przyrzeczenie moje stwierdzam.
Uroczystym słowem i honorem.
Uroczystym słowem i honorem.
Wolnego obywatela i uczciwego człowieka.
Wolnego obywatela i uczciwego człowieka.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Po przyrzeczeniu.
Polska jest jak wielka kolorowa łąka, pełna najróżniejszych kwiatów. Każdy kwiat to jedno z was. Są i rozkwitłe pąki, szlachetne i pełne dostojeństwa. Są i dzikie, niepozorne o bladych płatkach, ale cudownie pachnące. Rosną dumnie, spoglądając w górę. Rosną, wyciągając ku niebu zielone liście.
I chociaż wstrząsają czasami polnym ogrodem burze dziejowe, a ciemne chmury zasnuwają błękit nieba, kwiaty nie lękają się. Korzenie, z których wyrastają, są mocne. To Bóg i siła minionych czasów, z których wyrastały całe pokolenia Polaków. Pokolenia silne poprzez wiarę i ufność w to, że Polska żyć będzie wiecznie. Obyście nigdy nie stracili dumy i radości polskich kwiatów.
Każdy z nas rodzi się w jakiejś ojczyźnie, wśród ludzi, którzy mówią tym samym językiem, mają podobną tradycję, troszczą się o swoją ojczyznę i w razie potrzeby jej bronią. Urodziliśmy się w Polsce, która na przestrzeni lat przechodziła przez różne wydarzenia, radosne i bolesne. Spotykamy się dziś, aby uczcić rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Dla wszystkich Polaków majowe święto jest dniem szczególnym. Dzień 3 maja ustanowiono świętem narodowym, dowód pamięci o przodkach, którzy pragnęli ocalić świat przed upadkiem.
Buchnął dźwięk, jakby cała janczarska kapela ozwała się dzwonkami, zelami z bębenki. Brzmi polonez 3 maja, skoczne dźwięki. Radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją. Lecz starców myśli dźwiękiem w przeszłość się uniosły. W owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano: Wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany.
Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce, W rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj.
Szanowni zebrani, nasza uroczystość dobiega końca. Dziękuję wszystkim za uwagę i obecność, która jest dowodem miłości do historii i tradycji, a przede wszystkim osiągnięć naszych przodków. Pamiętajmy, że wspólne świętowanie jest wyrazem przywiązania do narodowych symboli i wartości, które kształtowały tożsamość Polaków na przestrzeni wieków. A Konstytucja świadczy o wielkości i mądrości naszych rodaków. I bądźmy z niej dumni.